Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami bardzo serdecznie. To jest oczywiście kolejny epizod z letniej karierki na kanale N three J xiom Games. Ja nazywam się oczywiście Korneliusz Rzeźwicki i witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Na samym starcie zapraszam was do zostawienia kciuka w górę. Możecie także zapoznać się z ofertą Fuksiarza, jeżeli jesteście pełnoletni. Pamiętajcie, linki do wszystkiego w opisie. A teraz, moi mili, zaczniemy od rzeczy ważnej, ponieważ słusznie zauważyliście, że automatycznie zostały tutaj przydzielone em, automatycznie zostały tutaj przydzielone numery. I taki numer między innymi dostał Koch, jaki jest oczywiście w Lechu Poznań zastrzeżony, bo dwunastka to numer, z jakim grają kibice, którzy zbierają się na stadionie przy ulicy Bułgarskiej, więc zmieniamy Kochowi ten numer na no dosyć egzotyczny, dosyć kosmicznie wyglądający, ale numer czterdziesty szósty. Zastanawiam się właśnie teraz, patrząc po tych zawodnikach, którzy są tutaj nieco bliżej tej kadry seniorskiej, czy mamy tutaj kogoś, kto jest zaskakująco nisko w tejże klasyfikacji, a ma numer zaskakująco, zaskakująco wysoki. No i tak szczerze mówiąc, no to Korea na pewno to jest taki zawodnik, który raczej nie zabłysnął do tego stopnia, żeby tutaj dysponować takim numerem, więc myślę, że możemy tą jedenastkę jak najbardziej mu zabrać. Kolejnym zawodnikiem, który z takim numerem raczej nie powinien grać, z jakim gra przede wszystkim, Diamond dziewiętnastka, ta dziewiętnastka też jest całkiem sensowna. Może, może Müller, może Müller powinien otrzymać jedenastkę w ramach jakiejś, bo ja wiem, rekompensaty. Dwudziestka to jest numer O. Dwudziestka to jest całkiem sensowny numer, który może otrzymać Andre Machado, bo ta czterdziestka trójka to u niego jest taka dosyć kosmiczna, więc proszę bardzo. Mm, Mrozek gra z szesnastką, jemu też ta jedynka aż się prosi, żeby ten Mrozek w końcu tą jedynką został i żeby tą jedynkę otrzymał, więc tak też się stanie. Ashley Duprez, dwunastkę teraz otrzymał Skorupski, on oczywiście z tą dwunastką zagrać nie może, on będzie grał z szesnastką. Antczak siedemdziesiąt cztery, myślę, że Antczak udowodnił swoimi poprzednimi występami, że to jest zawodnik, który może śmiało przywdziać numer jedenasty. Natomiast wspomniany wcześniej Jacek Bąk to jest piłkarz, który z tą dwunastką grać nie może i nie będzie, tym bardziej, że on zaraz dołącza do tego Eintrachtu Braunschweig. No dobrze, trochę w tych numerach pozmienialiśmy. Dziękuję wam bardzo za wszelkie sugestie, a teraz, moi mili, przed nami starcie w Lidze Konferencji. Paradoksalnie to jest mecz, gdzie gramy z O G C Nice, z zespołem najlepszym i wiecie co? Ja ten mecz, ja wiem, że ja mówiłem, że ja to, to kompletnie cztero, czwartorzędnie będę traktował te rozgrywki, ale właśnie przez to, że będę traktował je czwartorzędnie, to ja chcę przetestować ten zespół. A dlaczego by nie? Skoro możemy, skoro mamy tutaj takie możliwości, to przetestujmy tę ekipę i zobaczmy, jak ona sobie tutaj poradzi. Skład złożony w stu procentach ze zmienników, grający na zasadzie najlepszych akcji z O G C Nice, którzy to na razie radzą sobie absolutnie najlepiej. Więc moi drodzy, przechodzimy bezpośrednio do tego spotkania, tym bardziej, że gramy u siebie, jak sami widzicie, pozmieniałem tutaj te kolory krzesełek i ładnie to wygląda, bardzo ładnie. Zmieniłem też nazwę, że jest Stadion Poznań i myślę, że każdy kibic Lecha Poznań może przymknąć oko na ten stadion i uznać, że to jest faktycznie stadion przy ulicy Bułgarskiej, a ci, którzy kibicami Lecha Poznań nie są i nie bywają regularnie na tym stadionie, to w ogóle. Jutgla kontra Silva. Ferran Jutgla i niestety napastnik mający osiemdziesiąt jeden punktów overalla nie pomylił się w tej sytuacji. No my tutaj mamy zdecydowanie, zdecydowanie cięższe zadanie. Nawet remis byłby wynikiem co najmniej zadowalającym, jeżeli udałoby się nam taki e, wywalczyć. Z opaską kapitańską biega tutaj oczywiście one and only Filip Marchwiński i świetny przechwyt teraz w wykonaniu Eriksona, ale niestety O G C Nice mają okazję do dośrodkowania w szesnastej minucie. Troszeczkę tutaj bezlitosna jest wobec nas FIFA, jeżeli chodzi o te rozdysponowanie okazji ofensywnych. I dwa do zera zapakował piłkę Peters. I nadal, nadal Nicea, dwudziesta minuta, ciężko tutaj będzie, moi drodzy. Może lepiej to było zrobić na zasadzie najlepszych akcji i wtedy nie miałoby tutaj miejsca aż tyle kuriozalnych sytuacji. Jutgla, cały czas Jutgla, bardzo dobrze Kovačević, dobra interwencja, w końcu kontra Lecha Poznań. W końcu przy piłce jest Filip Marchwiński, a tam z przodu przecież czai się także Ashley Duprez. Duprez, zagramy na ścianę. Ashley Duprez górą zagrywa do Filipa Marchwińskiego. Ten świetnie wypuszcza sobie piłkę. Marchwiński! Mamy bramkę kontaktową. Ale niestety w trzydziestej dziewiątej minucie Peters, to w sumie jest Peters chyba właśnie, ma okazję. O! O, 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 Kovačević! Tak, Jezu Chryste, myślałem, że on trafia do własnej bramki. Nie. I moi drodzy, już druga połowa. Nicea z kolejną okazją w pięćdziesiątej minucie. Ale ci zawodnicy radzą sobie... Nawet nie zdążyłem zareagować. Chociaż bardzo chciałem zareagować, ale nie było mi dane. Niestety Jutgla ma ciąg na bramkę, Jutgla ma to coś. Podjęliśmy rękawice, podjęliśmy tutaj walkę i uważam, że to nie był zły pomysł. Kovačević, powiem wam szczerze, pokazuje się ze strony naprawdę, naprawdę bardzo dobrej. Oczywiście, grając z takim zespołem, tak jakościowym zespołem jak O G C Nice, tutaj trzeba mieć zachowaną koncentrację absolutnie do samego końca. Ale uważam, że w bloku defensywnym miał kilka bardzo istotnych interwencji, pokazał się z dobrej strony, moi drodzy. No ale sami widzicie, mieliśmy jedną okazję ofensywną i zamieniliśmy ją na bramkę. W innych tutaj cały czas atakuje zespół z Nicei. No taki strzał nie mógł zaskoczyć nawet Silwy. Jovanowicz wybija piłkę jak najdalej. Jest okazja jeszcze w osiemdziesiątej ósmej minucie. Czyżby, gdyby teraz udało się nam poprowadzić jeszcze sensowną akcję, to mielibyśmy szansę na wywalczenie remisu.
Tak, mielibyśmy szansę. Tylko że Koch wybiegł z piłką na aut. No to jest niepojęte. Ashley Duprez, dziewięćdziesiąta minuta, no to ja nawet teraz jak to strzelę, a strzelę to na dziewięćdziesiąt procent, no to moi drodzy będę mógł sobie już tylko pluć w brodę. Ashley, Ashley Duprez! Dobrze, że nie strzeliłem, to było zaplanowane. Ja specjalnie nie strzelałem, bo ja wiedziałem, że ja po prostu będę czuł się bardzo, bardzo, ale to bardzo oszukany ze względu na te zmarnowane sytuacje. No moi drodzy, jest jak jest, jest ciężko. Graliśmy z zespołem, który rządził i dzielił nie bez powodu w tejże fazie grupowej. Legia Warszawa ogrywa na wyjeździe Başakşehir dwa do zera, to jest naprawdę fenomenalny wynik. A my teraz możemy rzucić okiem na sytuację w tabeli. W Ekstraklasie dwa punkty straty do Rakowa. W Lidze Konferencji spadamy na trzecie miejsce. Chęt nas wyprzedza. W Pucharze Kraju nadal sprawa nie jest jeszcze rozwiązana, więc wszystko jest na dobrą sprawę w toku. Wracamy do starcia ligowego, moi drodzy. Mamy ofertę transferową za Roberta Wawrzyniaka. Mioveni chciałoby na niego przeznaczyć. Naprawdę Robert Wawrzyniak kosztuje tak mało? I co to jest w ogóle za klub? Mioveni. Zaraz się okaże, że to jest też jakaś drużyna, którą powinienem znać bez zawahania. C S Mioveni to jest drużyna, moi drodzy, z drugiej ligi rumuńskiej. Odrzucę tą ofertę, chociaż w rzeczywistości bym ją zaakceptował w ciemno, ale nadal czekamy tutaj, żeby ktokolwiek się zgłosił po nas, to żeby był z tych umownych top pięciu krajów. I wtedy już, żebyśmy mogli go tam sprzedać. Moi drodzy, gramy z Lechią. Weźmy udział sobie w konferencji, wrócimy tutaj oczywiście do naszego podstawowego, wyjściowego składu. Szymczak ostatnio imponuje formą, otóż to. Szymczak jest fantastyczny, o czym zresztą was już informowałem. I możemy teraz, moi drodzy, przejść sobie do tego naszego składu podstawowego. Jest taka różnica w tym podstawowym składzie, że głowa mała. No i mam nadzieję, że ta różnica zostanie też pokazana na murawie, na boisku. Eklund już siedemdziesiąt punktów overalla. Moim zdaniem to oznacza, że poniekąd moglibyśmy sobie numer piąty zaznaczyć. Nie wiem, jak wy się na to zapatrujecie, ale moim zdaniem to oznacza, że piątkę moglibyśmy sobie już tutaj odznaczyć. Dajcie znać w sekcji komentarzy, jak wy się na to zapatrujecie. A tymczasem Szymczak, Müller, Marchwiński, Pajero, Til, Machado, Roman Eklund, Dagerstol, Pereira. Czy kogoś jeszcze mógłbym tutaj wstawić? Wiecie co? Może wstawię sobie tutaj Antczaka, który się wydaje być bardzo skoncentrowany. Wstawię go sobie tutaj w miejsce Oj, widzicie, bardzo dobra decyzja była ze ściągnięciem Gerbowskiego, ze ściągnięciem Machado. Pierre Kurde Malong, już siedemdziesiąt dwa punkty overalla, a my wygrywamy z Lechią Gdańsk. Szymczak, Pajero, Gerbowski zmienia Machado, Lambert Marchwińskiego, Marić, Dager, Sztola. O to chodzi, panowie, i ta rotacja też istnieje, co bardzo, bardzo mnie cieszy. Raduje się dusza ma, wielbi rotację tą. Możemy śpiewać z całych sił. To usuwamy, to usuwamy, dogadana sprzedaż do Kartaginy. Oczywiście dziękujemy za zaufanie, ja dziękuję ci za tak kapitalne wystąpienia, po prostu jestem zachwycony. Świetnie sobie radzisz. I Anders Eklund, jestem bardzo ciekawy, moi drodzy, czy ten zawodnik powiedział już stop, czy on powiedział sprawdzam, czy on teraz wręcz przeciwnie, dopiero się rozpędza. To jest podstawowe pytanie, ale u Andersa Eklunda, moi drodzy, w takim razie trzeba zablokować po prostu opcje transferowe. To jest zaledwie osiemnastolatek. Ja czuję, że on powinien tworzyć ten blok defensywny w reprezentacji Szwecji w duecie z Dagerstolem. On po prostu byłby tam elementem nieodzownym. Na liście transferowej nadal tacy zawodnicy jak Marić, nadal tacy zawodnicy jak Gunnarsson, co jest dla mnie bardzo zaskakujące, że takie perełeczki są cały czas niezagospodarowane przez nikogo. Comiesięczne raporty dotyczące naszych zawodników z potencjałem, mają oni potencjał i niech się rozwijają. Wygląda to nieźle. Zatem przed nami starcie z Wisłą Płock, a my tym samym wpadamy na pozycję lidera w Ekstraklasie, wyprzedzamy Raków, trzydzieści cztery punkty, piękna sprawa. No i teraz właśnie z Wisłą Płock. Z Wisłą Płock zagramy i, moi drodzy, może rozegramy sobie to spotkanie na zasadzie najlepszych akcji, a może nie, zaraz zobaczę, jak to wygląda w kontekście nadchodzących pojedynków. No nie, no tu gramy z Zagłębiem, ale to bardzo ważny mecz, tutaj mamy w ogóle przerwę, więc wiecie co, zrobimy to na takiej zasadzie cztery do zera. Jezu Chryste, to była dobra decyzja, to była bardzo dobra decyzja. Szymczak, mordeczko, powiedz mi... A, dobra, bo jesteśmy teraz w lidze, jesteśmy teraz w lidze konferencji, to wiele wyjaśnia. Gramy z Gentem. I to jest mecz, który będzie de facto spotkaniem o wyjście z grupy. I wiecie co? Ja wiem, że ja mówiłem o tym, że... Yy, ale ja zagram sobie tutaj delikatnie pozmienianym, ale składem już bardzo mocno podstawowym. Zagra sobie tutaj Gerbowski od pierwszej minuty, zagra Gunnarsson w miejsce Joela Pereiry, Marić zagra za Eklunda, Zamrozka wskoczy tutaj Skorupa, za Tila chciałbym, żeby zagrał tutaj sobie Antczak i za Pajero... No nie, no już też nie przesadzajmy, chociaż jest to bardzo mocny skład, to wiecie co, jednak dam tego Lamberta. Niech będzie Lambert w miejsce Pajero i, moi drodzy, takim składem rozegramy sobie najlepsze akcje na stadionie Neder. Jeżeli wygramy z Gentem, to Lech Poznań będzie dalej grał, będzie dalej kontynuował, będzie kontynuował po prostu swoją przygodę w europejskich pucharach także i w tym sezonie. Nie mamy na to absolutnie żadnej presji, ale tymczasem Szymczak w dwunastej minucie kontra Martinez, Szymczak.
Dobrze by było, gdyby ruszył nam tutaj w sukurs któryś ze środkowych pomocników ofensywnych i tak się stało, jest to Lambert. Lambert, ależ fatalne przyjęcie, ale Lambert! Dostał szansę od pierwszej minuty i ją wykorzystał. Młodziutki Francuz Lambert. Lambert pakuje piłkę do siatki. Kapitalna asysta Szymczaka przy tym trafieniu. Wysuwamy się na prowadzenie. I co więcej, Gent jest jakby troszeczkę w szoku. Już druga połowa i nadal to my przeprowadzamy akcję. Gunnarsson do Maricia. Gura, Gunnarsson, kapitalnie, Gunnarsson będzie dośrodkowywał w pole karne, jest okazja, nie ma bramki, jeszcze Szymczak, ależ teraz to było cudowne, ekwilibrystyczne rozegranie. Naprawdę godne podziwu, szkoda, że nie wpadło do bramki. Müller teraz będzie asekurował tutaj Boutobę. Müller. Oczywiście Roman już na posterunku, Bernard, Hong Hien Sok. Ciekawe Hyun, Hien Yun, jak on sobie radzi. Nasza legenda z Benevento, można powiedzieć, moi drodzy. I uśpili mnie, uśpili mnie zdecydowanie. Dobrze, zrobimy sobie tą zmianę. Eklund może zmienić tutaj Maricia. Ale teraz jest kontra. Jest Lambert. Lambert może się odwdzięczyć Szymczakowi. Lambert, proszę, Szymczak, biegnij. No dobrze, to zagrajmy na plecy. I Szymczak, raz jeszcze ten sam numer. Górą piłka do Lamberta. Lambert, wygraj ten wyścig. Wiem, że jesteś szybszy. Lambert! Trzeba było zatrzymać tą futbolówkę. Trzeba było ją zatrzymać, moi drodzy. To była ta okazja, która dałaby nam fazę pucharową Ligi Konferencji. To jest moja wina. I teraz Marić. Marić, Butuba. Dobrze to wszystko zablokował Dagerstål. Niestety, moi drodzy, kończy się nasza przygoda w europejskich pucharach. No i tak zrobiliśmy już tą naszą robotę oczywiście wcześniej, już w tym minionym sezonie, ale nie ukrywam, że żałuję. Żałuję tym bardziej, że ta akcja zmarnowana w końcówce to mogło się udać. Ten karkołomny plan mógł się udać. Mam nadzieję, że inne zespoły z Ekstraklasy jednak w tych europejskich pucharach dalej zagrają. My, moi drodzy, jednak dzięki temu będziemy mogli się skupić już w całości na Lidze Konferencji w nadchodzącym, na lidze w nadchodzącym sezonie, moi drodzy, a raczej w tym sezonie. Tym bardziej, że mieliśmy równą grupę, kurczę. To była naprawdę, naprawdę równa grupa i szkoda tego pojedynku z Gentem. No ale niestety tak to czasami bywa. W grupie H... Gdzie jest są... O! Legia, moi drodzy, piękna sprawa. Mimo iż przegrała z Aberdeen, to jednak udaje się im razem z F C Barceloną awansować. Brawo, jestem dumny z Legii. Raków zakończył najgorzej ze wszystkich polskich drużyn, absolutna katastrofa. I my mieliśmy bodajże jeszcze zespół w Lidze Europy, o ile dobrze kojarzę. Zagłębie Lubin, którego kariera też się zakończyła spektakularną Porażką, spektakularnym fiaskiem, tak więc tylko Legia. To jest jedyny zespół, który będzie bronił jeszcze honoru europejskich zespołów w nadchodzących tygodniach. Moi drodzy, no tak bywa, tak bywa czasami. Nagroda z turnieju to i tak są trzy miliony, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. My teraz, moi drodzy, możemy się skupić w pełni. Legia tutaj włączyła się do tej walki, więc uwaga, uwaga, musimy teraz my pokazać pełnię jakości z naszej strony. Roman Eklund, Dagerstål, Pereira, no tu znacie nasz skład. Gramy na wyjeździe. I remisujemy jeden do jednego Kubicki i Szymczak. Nie wiem, czy można to nazwać stratą punktów, grając z takim zespołem. Myślę, że nie. Myślę, że nie. A teraz pojedynek na szczycie de facto. My wróciliśmy na fotel lidera, ale tutaj już zaciera sobie ząbki i zaciera rączki, przepraszam, i ostrzy ząbki Zagłębie, które chce się wbić do tej czołowej czwóreczki. Lech Poznań, Legia, Raków, Cracovia, Zagłębie, Lubin. Moi drodzy, gramy teraz u siebie. Ostatnio ten mecz się zakończył remisem jeden do jednego i mówiłem, że nie chciałbym, żeby ten pojedynek się zakończył dokładnie takim samym rezultatem wtedy, a się zakończył, więc teraz nie będę mówił nic, tylko wyjdziemy naszą najlepszą podstawową jedenastką, chociaż widzę, że coś tutaj skupienie zaczyna szwankować, między innymi znowu Eklunda. Niech zagra za niego Antczak, a w miejsce jego wskoczy sobie tutaj Marić. Moi drodzy, tym samym, aczkolwiek z drugiej strony, no nie, no nie, Marić już ostatnio grał, niech będzie tak i może zagrać sobie Gunnarsson w miejsce Joela Pereiry. Zatem, drodzy państwo, takim składem rozegramy sobie te spotkanie na, na zasadzie najlepszych akcji. Przechodzimy bezpośrednio do tego pojedynku, gramy u siebie na Stadionie Poznań. Mam nadzieję, że FIFA oceni tutaj pozytywnie nasze umiejętności. I tak teraz Pajero już ma okazję do zagrania piłki. Jest z przodu nikt inny jak Filip Szymczak. Filip Szymczak, jeżeli tylko się pokaże tutaj w tą uliczkę, no to dlaczegoż ty stanąłeś? Dlaczego ty stanąłeś? To jest po prostu nieprawdopodobne. Dlaczego on się zatrzymał? I teraz fatalna kontrola tej piłki. Til aż się prosi tutaj o zagranie na przedpole. Til. Szymczak! Dobrze, zrobił to, co do niego należało w takiej sytuacji. No to jest właśnie Szymczak i niestety trochę ten brak intuicji kompletnie przy tych e, symulowanych czy tak najlepszych akcjach. Jak zbał, tak zbał. Moi drodzy, Eklund teraz będzie miał okazję, a nie, to Gunnarsson, ale to mimo wszystko młodzi zawodnicy w bardzo ważnej sytuacji i Gunnarsson do samego końca na nogach nisko nie dał się wyprowadzić w pole. A teraz kolejna okazja, Machado z numerem dwudziestym zagrywa piłkę do naszego kapitana Dagerstål. Dagerstål, Dagerstål! Jezu! To nie było złe! To nie była zła decyzja. Dagerstål mógł się tutaj zmienić w Vincenta Kompany'ego z Manchesteru City. Kto z was nie wie, o jakiej sytuacji mówię, to ma do nadrobienia naprawdę piękne trafienie autorstwa ówczesnego kapitana The Citizens, Till. Jeszcze raz. I teraz okazja do strzału, broni to Hornos. No Lech jest na pewno, na pewno aktywniejszy. To jest drużyna, która chce zdobyć tych bramek nieco więcej.
Roman. Marchewa, przydałoby się tutaj go zaasekurować jednak, więc Roman, ciebie poproszę tutaj o indywidualne przykrycie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, moi drodzy. No nie, halo! To nie może być tak, że gdy Zagłębie nie może, to nagle im sędzia pomoże i daje im rzut karny. Mrozek kontra Pieńko. No ale tak napluć w barszcz, to, to jest niewyobrażalne. I my teraz im naplujemy w dziewięćdziesiątej minucie. Dobrze wiecie, co tu się wydarzy. Zepsuję tę sytuację sam na sam, próbując minąć bramkarza. Żartowałem, żartowałem. Szymczak, dwa do jednego. Proszę mi powiedzieć, że kończymy ten mecz. Proszę mi powiedzieć, że kończymy ten mecz. Tak jest, wygrywamy z Zagłębiem Lubin dwa do jednego. Co za tym idzie, moi drodzy, umacniamy się na pozycji lidera. Bardzo cenne trzy punkty z niezwykle mocnym Zagłębiem stały się faktem. Mamy te trzy punkty u siebie, zachowaliśmy je. Jestem bardzo zadowolony i w bardzo pozytywnych humorach. Kończymy rundę Ekstraklasy. Mamy punktów czterdzieści jeden na swoim koncie. Dobrze kojarzę, to jest ostatni mecz? Tak jest, moi drodzy. Teraz czas na długą, długą przerwę. Później pucharowe zmagania i dokończenie tego. No i tak jak mówiłem, moim zdaniem nie ma co owijać w bawełnę. Nas już najzwyczajniej w świecie Eklund stał się już najzwyczajniej w świecie nieodłącznym elementem tego zespołu, bo nawet jeżeli przejdziemy sobie w te statystyki, o których mówiłem, no to on ma tych spotkań. On ma tych spotkań naprawdę dużo. Najwięcej ma Marchwiński, ale Eklund jest, no to jest czołowa piątka, moi drodzy. Tu się nawet nie ma nad czym zastanawiać. Eklund jest podstawowym zawodnikiem.